Now, the curious thing is that the school textbooks and the reference books in natural history continue to say that evolution is an established fact.
Zastanawiające, że podręczniki szkolne i leksykony nauk przyrodniczych nadal utrzymują, że ewolucja jest udokumentowanym faktem.
Yet, as this program has shown, in the light of current scientific knowledge, far from being a fact, the scientists are saying that evolution doesn't even appear to be an acceptable hypothesis.
Tymczasem, jak wykazał ten film, w świetle ostatnich odkryć naukowych, nie tylko nie jest ona faktem, ale zdaniem uczonych nie może być nawet uznana za dopuszczalną hipotezę.
The idea of gradual evolution of man from such creatures as Australopithecine apes is totally without foundation and should be firmly rejected.
Idea stopniowej ewolucji człowieka od takich stworzeń jak małpy australopiteki jest pozbawiona podstaw i powinna być stanowczo odrzucona.
So the statement that man is a recent creature coming from some primitive form cannot be supported by genetic data at all.
Złożoność istnieje od początku. Dla genetyka jest to oczywistym dowodem, że ewolucja biochemiczna nigdy nie miała miejsca.
La théorie de
The theory of evolution is therefore unsupported by geology.
Tak więc teoria ewolucji nie jest wspierana przez geologię.
There are a great many natural processes which date the Earth to be relatively young.
Jest wiele procesów naturalnych świadczących o młodym wieku Ziemi.
Because evolution is not a science, it is a philosophy.
Ewolucja nie jest nauką ścisłą, tylko filozofią.
A number of scientists are making the same point.
Szereg uczonych mówi to samo.
They say that if people continue to believe in evolutionary theory, despite the now overwhelming evidence against it, that they must be doing so for philosophical reasons and not for scientific ones.
Utrzymują, że skoro ludzie nadal wierzą w teorię ewolucji, mimo przytłaczających dowodów przeciwko niej, muszą to robić z powodów filozoficznych, a nie naukowych. Nowe odkrycia ukazujące, że warstwy skał narastają w kierunku bocznym, mają ogromne znaczenie.
A new discovery showing that rock strata form sideways is of course enormously important. Fossil species, for instance, can no longer be arranged into evolutionary trees.
Na przykład gatunki kopalne nie mogą już być ustawiane w drzewo ewolucyjne.
It also explains why the fossil links between the different kinds of animals and the different kinds of plants have never been found.
Tłumaczy to także, dlaczego nigdy nie znaleziono ogniw kopalnych łączących różnego rodzaju zwierzęta i rośliny.
Finally, what about cavemen? Surely they indicate that primitive man evolved into civilized man?
I wreszcie, co sądzić o jaskiniowcach? Czyż nie są dowodem, że człowiek prymitywny wyodrębnił się w człowieka cywilizowanego?
Voici encore une légende basée sur
Here again, the caveman story has been based on the theory of evolution and the fossil remains in the rock.
I tu znów historia o jaskiniowcach oparta jest na teorii ewolucji i kopalnych szczątkach w skałach.
We now know the sedimentary rocks provide no information about age, and most of the rocks could have been formed from one and the same catastrophic flood.
Dziś wiemy, że skały osadowe nie stanowią żadnej informacji o wieku skały oraz że większość skał mogła powstać w wyniku jednej i tej samej katastroficznej powodzi.
So the fossilized remains of cavemen could simply be of people living in caves at the time of the catastrophe who had been cut off from civilization.
Tak więc kopalne szczątki jaskiniowców mogą po prostu należeć do ludzi, którzy żyli w jaskiniach w okresie katastrofy i byli odcięci od cywilizacji.
Even in recent times, people have been discovered in remote parts of the world living primitive lives in caves.
Nawet w obecnych czasach odkrywano ludzi w odległych zakątkach świata, wiodących prymitywne bytowanie w jaskiniach.
If the majority of sedimentary rocks were formed from the same cataclysm, there is no reason why life on Earth cannot be measured in thousands of years rather than millions.
Jeżeli większość skał osadowych powstała podczas jednej i tej samej katastrofy, nie ma powodu, żeby nie można było mierzyć wieku Ziemi w tysiącach lat raczej niż w milionach.
en millions d'années plutôt qu'en milliers d'années.
The scientists presented in this program are just a sample of several thousand who have reached the same conclusion, that evolution theory is really a fairy tale for grown-ups.
Uczeni, którzy wystąpili w tym filmie, są reprezentatywną garstką spośród tysięcy ludzi nauki, którzy doszli do tego samego wniosku, że teoria ewolucji to tylko bajeczka dla dorosłych.